Witam wszystkich. Drugi film z serii Czy warto inwestować w złoto? Czy to jest odpowiedni moment na to? Także wracając do tego tematu, który rozpoczęliśmy w pierwszym filmie, czy warto inwestować w złoto w momencie, kiedy jest tak bardzo drogie? I jak ktoś obejrzał mój pierwszy film, pamięta, że wspomniałem tak, każdy moment jest dobrym momentem. Czy to jest złoto, kiedy idzie troszkę w dół, czy złoto, kiedy jest dość drogie, jest to dobry moment. dwadzieścia sześć procent zysku w ciągu dwunastu miesięcy. Nie ma co się dwa razy zastanawiać. Dobrze, ale teraz tak. W co inwestować, jak inwestować? Ym, będę tu tylko i wyłącznie bazował na moim przykładzie. Nikt, nikt mi w tym jakoś nie pomagał. Chodziłem po omacku, nie wiedziałem co, ale coś kupowałem. W moim przypadku zacząłem tą przygodę ze złotem kupując e, sztabki. Małe sztabki, jednogramówki, dwa i pół grama. Tak? I co się wydarzyło? Jak to zrobiłem? E, pierwszą sztabkę kupiłem po prostu na, na grupach kolekcjonerskich, tak? E, pamiętam, że płaciłem za takie jednogramowe sztabki, dało się od do, dobrych sprzedawców, e, tak zwanych traders tutaj w Anglii, e, wyrwać takie sztabeczki za około sześćdziesiąt funtów, tak? pięćdziesiąt dziewięć funtów, sześćdziesiąt jeden funtów, sześćdziesiąt funtów. Wszystko oscylowało w takiej ok-, e, cenie. Mówimy to, cały czas wspominam, że te filmy będą z serii zacząłem dwanaście miesięcy temu. Co teraz się dzieje, dokąd doszedłem i jak ta przygoda wyglądała, jak, e, w ogóle zacząć. Czyli tak, dwanaście miesięcy temu kupowałem sztabki za, e, jednogramowe za około sześćdziesiąt funtów. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt. Mówimy tu o jednogramowych sztabkach. Wtedy ym, jeden gram, z tego co tutaj widzę, kosztował około czterdziestu ośmiu, pięćdziesięciu, pięćdziesięciu dwóch funtów. jeden gram. Sztabki jednogramowe zawsze wiadomo kosztują drożej. Kosztują drożej niż tak naprawdę to złoto, e, które w nim jest, ile ono jest warte. Fajne na, fajne na rozpoczęcie przygody. Ja zresztą, y, wciąż uważam, moje ulubione sztabki są jednogramowe.
No i tak, i tak zacząłem. Kupiłem jedną gramo, gramową sztabeczkę za sześćdziesiąt funtów, za jakiś czas drugą, trzecią. E, później stwierdziłem, czemu nie wziąć dwa i pół grama sztabki. I teraz tak, czy to jest dobra, dobra droga, żeby tak zacząć? Według mnie jest to najbezpieczniejsza droga. Tym bardziej, że sztabki jednogramowe, dwugramowe, dwuipółgramowe, bo no pięć gramów to już jest, no już ten jakby koszt jest dość znaczny. Choć wydaje mi się, że pięciogramowe też spokojnie na początek są fajną opcją, bo jakby tego, tej kwoty premium oprócz tak zwanego spotu w niej, ich, w niej jest mniej, tak? Czyli um, pięć gramów czystego złota powiedzmy w tym momencie e, w spocie jest to około, jak mnie, mnie matematyka nie myli, trzysta piętnaście funtów. Powtarzam się, ale będziemy rozmawiać tutaj w kwotach we funtach, z tego względu, że sprzedaję, kupuję na rynku angielskim, czyli około trzysta piętnaście. Te sztabki w tym momencie są do dostania od prywatnych sprzedawców za około trzysta czterdzieści funtów. Ale dobrze, czy warto zaczynać od małych sztabek, czy iść od razu w, w górę, w jakieś większe? Według mnie zależy, jaki jest budżet. Każda sztabka jest fajnym rozwiązaniem, czy to jednogramowa, czy to dwugramowa, czy pięciogramowa, czy dziesięciogramowa, czy dwudziesto, czy e, uncjowa. Teraz tak, ktoś się spyta, jak, jakie sztabki, jakie sztabki kupować, jakich firm kupować. Jest ich na rynku dość sporo, nie mówię, że bardzo wielki wybór jest, ale jest dość sporo. Ja zacząłem od um, pamp. Myślę, że to była moja pierwsza sztabka, to mogła być pamp lub e, Royal Mint, ale wydaje mi się, że na sto procent to było pamp, czyli e, charakterystyczne niebieskie blister paki. Um, chyba najbardziej rozpoznawalna firma i naj, największa z takim um, z dość dużą historią firma na świecie.
Tak, także zacząłem od tego. Kupiłem dosłownie jeden gram w jednym tygodniu, drugi gram w następnym tygodniu. Przerwa, poleżało sobie, nie wiedziałem, co z tym robić, leżało, fajnie to wygląda. Um, także te, tą firmę, jak również Royal Mint, um, Umicore i Metalor, w sumie to takie są moje cztery, które głównie kupuję, tak? Mm. I teraz tak, pytanie jest, ile tego kupić? Ile kupić tych sztabek? Odpowiedź jest prosta. Wszystko zależy, jak wygląda Twój budżet. Czy kupujesz sobie po prostu, bo masz parę funtów, parę złotych gdzieś tam zostawione, to kupisz sobie jedną sztabkę. Chcesz, możesz kupić więcej, trzy, cztery, pięć sztabek. Jeśli już masz e, tak duży budżet, powiedzmy duży budżet, warto jednak inwestować też w te większe sztabki, gdzie e, jednak dostaje się więcej tego kruszca za mniejszą cenę. No i tak, tutaj sobie tylko wezmę. Jeśli mówimy o sztabkach. Sztabki pamp wyglądają dosłownie tak. Standardowa jedno, jedno, jednogramówka, która wygląda tak. Typowa Lady Fortuna pamp. Dlaczego, dlaczego zaczynamy od tych sztabek? Tak jak ja od nich zacząłem, tak? Są to certyfikowane sztabki. Każda ma swój e, numer seryjny, który jest wybity nie tylko na opakowaniu, ale również zgadza się z numerem seryjnym wybitym na samej sztabce. Dodatkowo, co tutaj dostajemy od firmy pamp? Dostajemy tak zwany Veriscan, czyli Q R code, który po zeskanowaniu nie tylko zabiera nas na stronę producenta, ale zabiera nas dokładnie na stronę odpowiadającą tej sztabce, czyli gdzie będą wszystkie informacje potwierdzające jej autentyczność. Autentyczność, która e, na stronie nam e, da informację napisane tu z tyłu, czyli jeśli kod certyfikatu potwierdza się z tym, który mamy na tyle blister packu, wiemy, że produkt jest oryginalny. Także tak, ja zacząłem od pamp. Oczywiście tych firm, jak wspomnia-, wspomniałem, jest dość sporo.
A co my tu mamy? Następne. O czym będziemy rozmawiać także w serii tych filmów. Czemu ja głównie kupuję sztabki? Bo tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, jednak moja wiedza, jak powiedzmy, skupia się na sztabkach. Z tego względu, że po prostu się zafascynowałem nimi. Spodobałem, spodobały mi się tak zwane designy na nich. Ładnie wyglądające opakowanie i różnorodność ich. E, także moim głównym tematem będą sztabki. Oczywiście. Monety. Też będziemy o nich rozmawiać. Na tyle, ile moja wiedza mi po, e, pozwoli. Także tak, to są wszystkie te, te sztabeczki, które Wam pokazałem. Są to jednogramowe sztabki. A przepraszam, oprócz, oprócz tej, oprócz tej, która była dwu, dwugramowa, tak? Um, także już mieliśmy tutaj trzy firmy, dosłownie pamp, Metalor, Goldbank. Ponownie, czemu sztabki? Spójrzcie na te piękne designy. To jest wszystko jeden gram. Firma Geiger. Co my tu mamy? Aha, tu mamy kolejną. Australijska. No i tutaj jeszcze, ale jeszcze inna, ale to już sobie zostawimy na następne filmy. Także ponownie powtarzam pytanie, które zadaliśmy sobie w poprzednim filmie, czy warto inwestować? Warto inwestować. Fajna sprawa, fajna frajda, która zwraca nam się. Nie kupujemy na pięć minut, kupując dziś i sprzedając jutro. Zależy, jak złoto wygląda na giełdzie. Wiadomo, można stracić, można zyskać. Mówimy tu o dwunastomiesięcznym, rocznym inwestowaniu w takie złoto.
Powtarzam to, dwadzieścia sześć procent w ciągu zeszłego roku. Od, od zeszłego roku, od lata, września ro-, złoto poszło w górę. Odpowiedź jest prosta. Możesz? Kupuj. Dobrze. Em, słuchajcie, będę musiał też trochę jakoś te filmy zorganizować bardziej, żebyśmy poruszali konkretne tematy. Dwa pierwsze te filmy poruszyły, poruszały głównie, em, temat, czy warto w tym momencie inwestować w złoto. Odpowiedź według mnie jest prosta. Tak, jest warto. W następnych filmach będziemy mówić o tym, gdzie kupować, co kupować, jak kupować, ile kupować. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.